Dziś środa, dzień... No kalendarz twierdzi, że Międzynarodowy Dzień Arki Noego. Zapraszam na Flesza. Wiecie, ile osób pracuje nad serią Call of Duty? No dobra, to w sumie jak patrzycie na ekran, to już wiecie. Prezes Activision przyznał w wywiadzie, że flagowa strzelankowa seria jest niezwykle ważna dla firmy i najbliższe odsłony są rozplanowane do 2027 roku, a nad serią obecnie pracuje około 3000 deweloperów. Skala tego przedsięwzięcia jest trochę przerażająca, no ale nie da się ukryć, seria zarabia. Dobra, to teraz uwaga. Masa graczy w Polsce uwielbia Heroesy 3 i teraz Heroesy 3 robią crossa z World of Warships. Że co? No cóż, wygląda na to, że do gry trafi szóstka bohaterów znanych z Heroesów, którzy będą mieli swoje własne ścieżki dialogowe, 10 punktów umiejętności do rozdania w trakcie bitew, do tego pojawi się proceduralnie generowana mapa inspirowana Heroesami, a w tle wybrzmi ścieżka dźwiękowa z Heroesów 3 właśnie. Aktualizacja trafi do gry 19 października i Heroesowy event potrwa do 9 listopada. Zapraszamy Was od zeszłego tygodnia, więc zaprosimy także dziś. Już w ten piątek odbywa się Poznań Game Arena, na którym czeka Was sporo atrakcji. Będziecie mogli zagrać m.in. w Widmo Wolności czy Tekkena 8, ale na strefie Xboxa czeka Was też chociażby opcja przedpremierowego zagrania w Stalkera 2. Koniecznie muszę odwiedzić to stanowisko. Poza tym masa konkursów, okazja do spotkań ze znajomymi i wszechobecna gamingowa atmosfera. Do zobaczenia na miejscu.
My name is Jan.
Kolejna gra 11-bit Studios o tytule The Alters została ujawniona rok temu w rytm dobrej, polskiej muzyki. No a dziś twórcy udostępnili pierwszy zwiastun pokazujący fragmenty rozgrywki. Autor gry online miał okazję widzieć grę w akcji podczas tegorocznego Gamescomu i podzielił się swoimi wrażeniami, przyrównując koncepcję gry do This War of Mine wymieszanego z Fallout Shelter. Gra łączy zarządzanie bazą, eksplorację planety oraz trudne wybory, jak to w grach tego studia bywa.
Whoa, you see this guy in the chat? He's pissed.
Rockstar doskonale świadomy jest toksyczności dziejącej się na serwerach GTA Online, więc w najświeższym patchu do wersji PC-owej wprowadzone zostało narzędzie ToxMod, które przy pomocy AI identyfikuje toksyczną mowę w komunikacji głosowej użytkowników. ToxMod podobno analizuje nie tylko słowa, ale również ton wypowiedzi i jej kontekst. Twórcy twierdzą, że narzędzie jest w stanie odróżnić przekomarzanie się od prawdziwego dręczenia. Czy to pomoże?
Nie wiem, choć się domyślam.
Of money, and he has a lot of friends in politics.
Pozostając jeszcze na moment przy Rockstarze, bez wcześniejszych zapowiedzi, firma wypuściła również patcha 1.03 do Red Dead Redemption na PS4. Jeśli odpalicie grę we wstecznej kompatybilności na PS5, bo Red Dead nie ma dedykowanej wersji na aktualne konsole, to możecie bez problemu włączyć tryb odblokowujący 60 klatek na sekundę. Zawsze to jakiś pretekst do powrotu do historii Johna Marstona.
You were as my brother.
I na dzisiaj tyle. Bawcie się dobrze. Do usłyszenia.